Dzień dobry, witam na kolejnej lekcji informatyki. Jak widzimy, dzisiaj zajmiemy się aplikacją Teams. Pokażę Wam, jak w prosty sposób zalogować się do aplikacji i jak jej używać. Tak naprawdę zalogujemy się do naszego konta Office, na którym ta aplikacja się znajduje. Zaczynajmy. Po pierwsze, każdy z Was dostał najprawdopodobniej od administratora dane do logowania. Są to dane w formie e-maila i w formie hasła. Przy pomocy tych danych będziemy się za chwilę logować. Gdzie mamy się zalogować? Najlepiej za pierwszym razem zrobić to na stronie office.com. Wchodzę więc na stronę office.com, office.com i tutaj dokonam pierwszego logowania. Po lewej stronie mam w dużym oknie klawisz Zaloguj się. Wybieram. Pojawi nam się okienko, pierwsze okienko logowania. Jak widzicie, muszę tutaj wprowadzić ten nasz login, tak naprawdę adres e-mail, login w formie adresu e-mail. Co zrobię? Przekopiuję sobie, żeby nie porobić błędów, w okienko logowania. Dalej. Poprosi mnie o hasło. Przekopiuję hasło, żeby nie zrobić błędów. Ctrl C i Ctrl V. Zaloguj. Teraz pojawia się dosyć istotne okienko, w którym komputer pyta nas, czy chcemy zapamiętać to konto, tak? Czy chce, żeby nas nie wylogowywać. No, jeśli jestem na komputerze domowym, którego ja używam, to mógłbym oczywiście nacisnąć tak. Ja niestety z przyzwyczajenia, raczej z przyzwyczajenia po prostu wybiorę nie, żeby mnie nie zapamiętywał. I zalogowałem się na moje konto Office. Oczywiście jesteśmy na przykładowym koncie ucznia. I co my tutaj mamy? No mamy jakieś nasze ostatnie wiadomości, raczej ostatnie nasze pliki, ale co najistotniejsze mamy po lewej stronie. Po lewej stronie znajdują się wszystkie aplikacje, które mamy dostępne. Czyli tak, tutaj już widzimy od lewej strony jest Word, Excel, PowerPoint, Outlook, no i wiele innych aplikacji i między innymi aplikacja Teams, którą za chwilkę uruchomimy. Można troszeczkę też zmienić widok tych aplikacji, jeśli to jest nieczytelne. Jeśli naciśniemy na te 9 kropeczek, to pojawią się te aplikacje razem z opisem troszeczkę wyraźniej. Po prawej stronie mamy nasze dane, czyli mamy tutaj możliwość zmiany ustawień, zmiany naszego logo, zmiany hasła i tak dalej, ale tego dzisiaj nie będę tłumaczył. Wejdźmy więc do aplikacji Teams. Wybieram sobie aplikację Teams, może stąd.
I aplikacja Teams nam się otwiera. Jak widzicie, wszystko dzieje się w przeglądarce, nie instaluję na razie żadnej aplikacji Teams. Ale już na tym etapie mam możliwość zainstalowania tej aplikacji. Komputer proponuje mi: pobierz aplikację Teams i łatwiej utrzymaj kontakty. Może i tak, ale proponuję na początku włączymy sobie bez aplikacji, nie będziemy jej instalować. Możemy pobrać aplikację na system na przykład Windows, ale tutaj na dole może też powiększę troszeczkę. Tutaj na dole mamy opcję zamiast tego użyj aplikacji internetowej, czyli będziemy pracować w przeglądarce. Ja wybiorę tą właśnie opcję. Zamiast tego użyj aplikacji internetowej. No i słuchajcie, już jestem w Teamsach na koncie, w zakładce zespoły, czyli tak naprawdę nasze przykładowo klasy, ale jeszcze jedną rzecz wytłumaczę. Tutaj po prawej stronie na dole pojawiło się takie okienko, w którym komputer pyta nas, trzymaj rękę na pulsie, włącz powiadomienia na pulpicie. No ja nie chcę tych powiadomień, czym mniej powiadomień, tym chyba lepiej, więc odrzucę tą sugestię. Odrzuć. Dobrze. Zalogowaliśmy się. Co my tutaj mamy? Omówimy sobie podstawowe rzeczy, które każdy z nas na początku powinien wiedzieć. Czyli tak naprawdę najważniejsze rzeczy mamy tutaj po lewej stronie. Powiększę. Mamy tak, aktywność. W aktywności możemy znaleźć przede wszystkim rzeczy, które dotyczą przykładowo konkretnych zespołów, czyli konkretnych na przykład klas, czyli jakaś wiadomość od nauczyciela dla całej klasy na zespole, jakieś rzeczy, które się wydarzyły, na przykład, że nauczyciel dodał zadanie, czyli wszelkiego rodzaju aktywność ludzi, którzy są przypisani do tego zespołu. Następnie mamy kalendarz, czyli to była aktywność. O, to wygląda w ten sposób, że tutaj widzimy wiadomości, te nasze aktywności, możemy sobie sprawdzić dana aktywność na danym, po prostu jakieś wpisy danych uczniów, nauczycieli i tak dalej. Druga rzecz to jest kalendarz. Kalendarz jest jedną z ważniejszych rzeczy, ponieważ w tym kalendarzu, ja to będę tłumaczył na przykładzie uczniów, mają chociażby lekcje, do których mogą dołączyć. To za chwilkę do tego wrócimy, jak dołączyć do lekcji. Potem są zespoły, co już widzieliśmy na początku, czyli zespoły, do których uczeń został przypisany, czyli tłumacząc to w prostszy sposób, są to po prostu zespoły klasowe, czyli klasy, po prostu klasy z danego przedmiotu. Następnie mamy zadania. Tutaj w zakładce zadania możemy znaleźć zadania, które zostały zadane, zaległe, przypisane, ukończone, więc jak widzicie, wszystko ładnie tutaj wygląda. Do takiego zadania zawsze można wejść. Może wejdziemy do jakiegoś zadania ciśnienie z fizyki.
I tutaj jest instrukcja na ogół do zadania. Często są dołączone jakieś pliki, filmy i inne rzeczy. I zawsze na takie zadanie możemy odpowiedzieć i przesłać je do nauczyciela. I ostatnia rzecz, która jest też bardzo często używana, czyli czat. Na czacie mogę rozmawiać z dowolnymi nauczycielami, z dowolnymi uczniami z mojej klasy. Tak naprawdę wszyscy, którzy są przypisani do organizacji, czyli do naszej szkoły. Wystarczy taką osobę znać z imienia bądź z nazwiska. Ja może piszę Dobrzański, czyli wyślę wiadomość do samego siebie. Wystarczy taką osobę wybrać. Jak widzicie, tutaj już jakaś była korespondencja z tym uczniem u mnie. Była robiona jakaś grafika z tego, co widzę w Inkscape'ie i wystarczy wysłać wiadomość. Nie wiem, co dostałem. Tak, co dostałem. I tutaj możemy konwersować. Można też przesyłać pliki, dodawać załączniki, dodaj pliki. Można ten plik dodać z OneDrive'a, czyli z naszej chmury, bądź z komputera. No dobrze, to jeszcze wrócę na chwilkę do kalendarza i pokażę, jak dołączyć do lekcji. Wybierzmy sobie jakąś matematykę i spróbujmy do takiej lekcji dołączyć. Wystarczy w nią kliknąć w kalendarzu i pojawia się możliwość dołączenia do takiej lekcji. Jeśli wybiorę dołącz, to pojawi się takie okienko, w którym, no w tym momencie moja kamera akurat jest troszeczkę w złym miejscu. Tu byśmy widzieli siebie i jeśli wybiorę dołącz teraz, dołączę do lekcji. Ale jedna uwaga bardzo ważna, często zdarza się, że uczniom nie działa mikrofon, mimo tego, że go mają, albo nie działają głośniki. To jest bardzo ważne. Tutaj mamy coś takiego jak ustawienia audio. Warto tu zawsze wejść przed połączeniem, dołączeniem do lekcji i sprawdzić sobie, widzimy to po prawej stronie, i sprawdzić sobie, czy mamy dobrze ustawione głośniki i mikrofon, czyli czy dobrze są ustawione nasze urządzenia audio. I teraz najważniejsza rzecz, to jest ogólnie urządzenie audio, czyli wskazuje, że to są karta, przyjmijmy z komputera, tak? I mamy głośniki i mikrofon. I zobaczcie, w tym momencie mamy głośniki high definition, jakieś głośniki z komputera i mikrofon też z komputera. Ale mogłoby się zdarzyć, że na przykład ktoś ma wybrane co innego. Na przykład ja tutaj mam monitor i w tym momencie dźwięk miałbym nie na słuchawkach, tylko na monitorze. Mam wybrany mikrofon, ale mogę, zobaczcie, wybrać też mikrofon z kamery. Czyli są tu na ogół różne opcje dotyczące wyjścia sygnału, więc to należy zawsze sprawdzić. Oczywiście mamy też, z jakiej kamery używamy, więc te rzeczy wszystkie trzeba zawsze sprawdzić i dobrze ustawić. One oczywiście zostaną zapamiętane za pierwszym razem, więc ustawiamy je tak naprawdę jeden raz.
Dobrze. Myślę, że to wystarczy. Ja to sobie zamknę tą. I to w zasadzie wszystko. Tak naprawdę używamy tylko i wyłącznie tych rzeczy. No co jeszcze możemy tu zrobić? No możemy oczywiście zmienić nasze ustawienia. Tu jest dużo ustawień, ale wolałbym ich dzisiaj nie tłumaczyć. Tak naprawdę to są ustawienia typu na przykład zmienić sobie motyw na czarny, jakieś ustawienia konta, prywatność, powiadomienia, jakie mają być, czy dźwiękowe, czy niedźwiękowe. Różne takie podstawowe rzeczy, możecie sobie to przejrzeć, ale to akurat nie jest temat dzisiejszego odcinka. Dobrze, myślę, że to wszystko i myślę, że sobie już poradzicie. Najważniejsze jest zalogowanie tak naprawdę w waszym przypadku i dołączenie do jakiejś lekcji, ewentualnie rozwiązywanie zadań, porozumiewanie się z nauczycielami bądź z uczniami na czacie. Dobrze, to w takim bądź razie dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że troszeczkę pomogłem. Gdybyście mieli pytania, możecie do mnie pisać na YouTubie, to postaram się odpowiedzieć. To dziękuję bardzo i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Do widzenia.